Jeżeli książki mają stanowić dla nas ucieczkę do innego świata, ucieczkę od problemów, od smutnej, szarej rzeczywistości, to czy w ogóle jest sens, żeby powstawały smutne książki? PS Kocham Cię. To tytuł, którego raczej nikomu przedstawiać nie trzeba, bo być może ludzie nie wszyscy znają książkę Cecelii Ahern, ale już ekranizację z Hilary Swank i Gerardem Butlerem no trudno pominąć. Zwłaszcza, że to jest tak kultowy film, miażdżacz serc i zgniatacz po prostu ludzkiego jestestwa.
Kultowy film. No prawda jest taka, że ja nie przypominam sobie, żebym go usiadła i obejrzała od deski do deski. I tyle razy, ile ja przerywałam, bo kurde ryczałam, albo się odwracałam od czytacza, bo chyba razem też oglądaliśmy, żeby on nie widział, że ja płaczę, bo on wtedy ze mnie się naśmiewa.
Tak.
Znaczy może nie tyle się naśmiewa, ale on takie głupie uśmieszki robi, no nie płacz, nie płacz, ale ja jeszcze wtedy bardziej, rozumiecie to.
Nie naśmiewam się nigdy z ciebie.
Zamiast się uspokoić, to ja wtedy jeszcze bardziej i się mi głupio robi i wtedy już w ogóle się ani nie mogę na filmie skupić, ani na niczym, no.
Też wiecie, co jest paradoksalne dla mnie? Fakt, że oczywiście romanse sprzedają się bardzo dobrze, może tylko kryminały w Polsce sprzedają się lepiej. Natomiast paradoksalne dla mnie jest to, że najpopularniejsze nazwiska na rynku wydawniczym wśród romansów to jest Cecelia Ahern czy Nicholas Sparks, autorzy, którzy nie stronią od smutków w swoich książkach, od śmierci i w ogóle od dotykania tego tematu śmiertelności. To jest straszne połączenie miłość i śmierć.
No, cóż poradzić, że to jedno z drugim się łączy bardzo często, no. <laughs>
<laughs> Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie dopuszczę aż do śmierci.
Do śmierci.
Tak.
Zawsze ta śmierć pada w przysiędze. No to...
Tak, i zawsze, że cię nie dopuszczę.
<laughs> Taka jest twoja wersja.
Oj, przepraszam cię. PS, kocham cię na zawsze. I jeżeli zastanawiacie się w tym momencie, czy to ma jakiś związek z PS kocham cię, to bingo, macie rację. To jest kontynuacja.
Wow.
Książka w tłumaczeniu Anny Krochmal i Roberta Kędzierskiego trafiła do księgarni 16 października. Opowiada o losach Holly 7 lat po śmierci Jerry'ego. Przenosimy się 7 lat naprzód i podglądamy główną bohaterkę PS Kocham Cię, jak sobie poradziła z tą stratą, jak jej życie toczy się teraz. I może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że siostra głównej bohaterki wpada na pomysł, by zrobić podcast. Z nią w roli głównej podcast, w którym będą rozmawiały o tym, jak radzić sobie ze śmiercią bliskiej osoby. To z kolei przekłada się na to, że nagle grupka wsparcia osób umierających stwierdza, że fantastycznie byłoby zrobić to samo, co zrobił Jerry w stosunku do Holly, czyli przygotować się do pożegnania ze zmarłymi, zostawić im coś po sobie. W związku z czym chcą naszą główną bohaterkę tutaj przekonać do tego, żeby pomogła im zrealizować plany, by pomogła im być jak Jerry.
Jak to wpłynie na Holly, która zaczęła sobie życie układać z nowym mężczyzną, z Gabrielem? Czy będzie to jakaś przeszkoda dla rozbudowy związku? Czy dawne wspomnienia przeważą w jej życiu? Czy smutek powróci? O tym właśnie jest ta historia. Historia, która każe mi zadać pytanie, po jakie licho nam są w ogóle smutne książki, jeżeli książka ma być ucieczką do innego, na ogół piękniejszego świata. Nie licząc postapokalipsy.
Ty mnie pytasz?
No?
Ja nie lubię smutnych książek.
A, czyli to nie ty czytywałaś Sparksa. Masz rację.
Tak, i to nie ja czytałam 7 minut po północy.
Nie, absolutnie.
<laughs> I to nie ja oglądałam potem ekranizację tej książki. To wcale nie ja.
Absolutnie.
<clears throat> Ale prawda jest taka, że ja nie lubię. Czytuję, zdarza mi się czytać smutne książki, ale nie lubię. Nie lubię płakać. I strasznie mi wstyd, kiedy czytam coś, oglądam, zwłaszcza kiedy oglądam coś, bo to wtedy zazwyczaj coś razem oglądamy i wtedy ryczę i wtedy jestem przyuważona. I właśnie znowu się nie lubię tak czuć, jak czytasz, wtedy na mnie patrzy, bo wtedy jeszcze gorzej jest.
Znaczy są oczywiście takie filmy, przy których wiem, kiedy ty płaczesz, na przykład Król Lew i zawsze podglądam, czy płacze na śmierci Mufasy. Sorry za spoiler.
Tak. I na bajce, i na filmie. I
I jeszcze ten, kuń tego, tego, tamtego, owego.
Artax.
No.
Na Artaxie, na śmierci Artaxa też zawsze płaczę.
Niekończąca się opowieść.
No, <laughs> to są sceny, które po prostu mogłabym oglądać milion razy i ten milion razy będę płakać, bo tak i już, no. Wzruszają mnie, chociaż wiem, że to jest fikcja, no ale tak. <laughs> I wiesz co?
Wiesz co?
I jeszcze uprzedzając twoje pytanie,
Wcale nie chciałem o to zapytać. Jakie pytanie?
no dobra, bo już teraz zapomniałam, mów.
<laughs>
Bo tak spojrzałeś na mnie i...
Uprzedzając moje pytanie, o, nie wiem jakie masz pytanie. Wiesz co, ja mam stosunek do smutnych książek bardzo taki nieoczywisty. Znaczy, ja sobie to tłumaczę w ten sposób. My lubimy jako ludzie sięgać po coś, co będzie bliskie nam. Jeżeli cierpimy na przykład z powodu braku miłości, oglądamy komedię romantyczną, chyba że jestem jedynym egzemplarzem, który kiedy był singlem, kiedy tęsknił za miłością, za czułością, to nagminnie oglądał komedię romantyczną. Bardziej oglądał niż czytał.
Ja nadal lubię oglądać.
Teraz już mniej lubię, bo teraz moje życie jest komedią. Może już nie romantyczną przy tobie, ale zapewniasz mi komedię i jesteś mym szczęściem, mam ciebie, moje kochanie, ty. I nic mi więcej nie potrzeba, żadnej... Weź! Żadnej miłości mi więcej nie potrzeba, więc nie muszę patrzeć, jak tam się obściskują i obśliniają na tych ekranach, tak? No ale z drugiej strony, jeżeli... Teraz znowuż do prywaty przejdziemy. Jeżeli znowuż przeżywasz jakąś stratę, żałobę, może to jest taka siła książki smutnej, że możesz się bardziej z bohaterem utożsamić, odnaleźć połączenia.
Tudzież może szukasz tam jakiegoś rozwiązania, jak sobie poradzić ze stratą, albo z samotnością, albo z czymkolwiek. No może to jest.
Tak, może szukamy u bohaterów jakiejś pomocy. Nadal szukam książki o mężczyźnie, który radzi sobie z wiadomością, że będzie ojcem bliźniaków.
Tak. Najlepiej, żeby to był dramat postapokaliptyczny, bo to mnie właśnie czeka w życiu.
Postapokalipsa?
No oczywiście, że postapokalipsa. Apokalipsa!
<laughs> Nie no. Nie wiem, ja tak nigdy nie miałam, że jak powiedzmy... No, tak jak mówiliśmy przy okazji innego filmu z muzyką, może tak było, że jak człowiek był smutny, to słuchał smutnej muzyki, ale z książkami ja tak na przykład nie mam.
Tak.
Ja nie mam jakiegoś tam, wiesz, humoru, jest mi smutno, to wezmę coś, co będzie wyciskało łzy. Nie. Jakoś z książkami.
Ale nie, to jesteśmy sadomasochistami, że wiemy o czym jest PS Kocham Cię, znamy tę historię bardzo dobrze i tak druga część wzbudza euforię i to jest absurdalne, że człowiek się cieszy, jest, powstała druga część historii, którą kocham, znowu będzie smutno.
A jest tak samo smutna jak ten pierwsza historia.
Jasna cholera, wiecie co? To jest historia ludzi, którzy umierają i nie chcę tutaj zdradzać, ale poznajemy te osoby, które pragną pomocy, w tym historia bardzo młodej, samotnej matki.
Co?
No rozwaliła mnie ta historia, no ja pierwszy.
Widzę, że nie możesz się wykrztusić.
Wiesz co, dawno nie wstrząsnęło mną nic jak historia tej dziewczyny. I została po prostu tak opowiedziana ta historia. Przejdźmy dalej. <laughs> Cholera jasna.
Zabiję cię, bo teraz też o tym myślę teraz.
Przejdźmy dalej, naprawdę.
I jesteś okropny. Ja nie lubię patrzeć, jak tobie się szklą oczy, naprawdę, bo ja od razu też mam.
<laughs>
Nienawidzę cię. Dobra.
Tak, to jest właśnie... Ale to też trzeba umieć smutną książkę napisać, bo naprawdę mieć to pióro. Cecelia Ahern już... Kocham Love Rosie. To jest najsmutniejsza książka o miłości, jaką w życiu czytałem.
Smutna, ale...
Jest smutna, jest strasznie smutna, ale kocham tę opowieść. I Cecelia Ahern ma w swoim piórze coś takiego, co sprawia, że czytasz ją, mimo że wiesz, że ona ci złamie serce, że ona jest takim autorem, który na pewno nie pozostawi cię z uśmiechem na ustach, tak?
No.
Tylko po prostu cię zmiażdży. PS Kocham cię na zawsze było książką dla mnie miażdżącą, druzgocącą. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy nie bardziej nawet niż PS Kocham cię. Narobiło się tutaj więcej tych historii, tych dramatów, tego wszystkiego.
No bo tu masz historię wielu ludzi, a tam była historia w sumie jednego człowieka, dwoje ludzi.
No i zwłaszcza ta jedna. Ale strasznie kocham styl Cecelii Ahern, która potrafi w tak subtelny sposób, takim delikatnym, płynnym stylem przedstawić ci tak ciężki temat, no śmierć, umieranie. Po co my czytamy takie książki? Wytłumacz mi to!
Ja nie wiem, po co ja czytam, po prostu mam ochotę i już. <laughs> Nie dlatego, żeby się dołować, nie żeby zrozumieć, nie wiem, po prostu. No po prostu człowiek czasami ma chęć sięgnąć po to, no.
Ale wiesz co, ja myślę, że my się tutaj będziemy troszkę sprzeciwiali, bo ty mówisz, że masz chęć. Ale to ja jestem tym człowiekiem, któremu w czasach kawalerskich, jak poszedł do dupy dzień w robocie, to przychodził do domu i włączał sobie Chopina, kuźwa, marsz pogrzebowy i siedział i dum, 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 dum. I to jest po prostu najwyższy szczyt <laughs> chyba nienormalności. Ale potem to przechodziło, bo najpierw był smutek, a potem szło jakieś hard rock i tak dalej, nie?
Chopin w wersji hard rock. <laughs>
A wiesz, że też słuchałem kiedyś? Wiesz, jakie to jest zarąbiste? <laughs>
Nie wiem, bo ja nigdy nie przepadałam za muzyką klasyczną.
Ale dobrze, wróćmy do tematu. Pomińmy Chopina, też nie żyje, czyli w sumie jesteśmy w temacie.
<laughs> Smutek.
Umieranie i radzenie sobie ze śmiercią bliskiej osoby to jest chyba coś, czego ja się boję najbardziej. Nie o siebie, ale o tego, że mógłbym zostać sam.
Ja też.
To jest po prostu coś niewyobrażalnego.
No, smutne to jest. Ja cały czas sobie wyobrażam, jakby, powiedzmy, żyła moja rodzina, co niby...
No co niby? <laughs> No tak, czy potrzebne są smutne książki? Nie, nie są potrzebne książki smutne. Smutne książki powinno się spalić, wyrzucić, bo <laughs> właśnie takie są. Właśnie takie są.
Nie mogę pokazać twarzy w tej chwili.
Właśnie takie są smutne książki.
No.
Ale zauważcie, to nie jest pierwsza smutna książka, którą czytaliśmy w ostatnim czasie. Mamy na koncie Śnieżną Siostrę, ale według
No dobra, pokażę się, może szybciej się uspokoję.
mnie, no PS kocham cię to jest taka historia, która niezależnie czy oglądasz film, niezależnie czy oglądasz czy czytasz książkę, niezależnie czy mówisz o tej książce, zawsze wywołuje te same strasznie silne emocje.
No.
Może prawdą jest, że ta książka gdzieś nas... Trzeci film! I ta cholerna mucha przez trzeci film tu jest! Niezależnie od tego, czy czytasz książkę, oglądasz film, czy mówisz o tej historii, ona zawsze działa tak samo. Bo budzi kuźwa w człowieku takie myśli.
O których zazwyczaj człowiek nie chce myśleć.
Tak. I to wyciąga na wierzch, sprawia, że zastanawiasz się nad tym. I to jest i piękne, i przerażające.
Przerażające, widzisz, gadamy tutaj, jesteśmy pogodni, w dobrych humorach i czytaczowa sobie coś myśli i się rozkleja. Pierwszy raz się rozkleiłam tutaj na kanale. Straszne to jest.
No straszne to jest, no ale...
No. Mam nadzieję, że mi się tuż nie rozmarzy, bo już w ogóle będę jak ofiara losu wyglądać.
<laughs> <laughs> Nie płacz, Natka, bo tu miejsca brak.
Na twoje babskie łzy, tak?
Tak. Mówisz, że już tak piałem, że wolałaś dokończyć za mnie.
Tak, żeby to ukrócić. <laughs> Skończyć szybko.
<laughs> Ukrócić męki, wystarczy tych mąk. Ale wiesz co, trzeba też powiedzieć wprost, że trzeba mieć siłę w piórze, trzeba mieć siłę w talencie, żeby aż tak potężne emocje w człowieku wzbudzać. I żeby nie stworzyć czegoś, czego...
No to fakt.
Bo gdyby PS Kocham Cię na zawsze, czy inne książki traktujące o takich tematach były po prostu dołujące, to człowiek by tego nie chciał czytać. Ale gdzieś tam zawsze jest ta iskra nadziei, zawsze jest to ziarenko, którego chcesz się rozpaczliwie chwycić.
Owszem. No, <laughs> to nie mogę. <laughs> Musisz mówić, bo ja znowu sobie pomyślałam i znowu muszę sobie, no... Tak, ja, no dobra, już mogę.
A pamiętasz tę scenę z Gerardem Butlerem, kiedy on...
Przestań, no, naprawdę. Może wszystkie jakieś smutne sceny mi przypomina, których ryczę, to już w ogóle będę o tym myśleć, zamiast tutaj się wypowiadać sensownie.
Skaza, bracie! Nie?
Nie.
Nie.
Mnie bardziej zawsze poruszała moment, kiedy Simba, tato, no obudź. Dobra, nie mogę o tym mówić, <laughs> przestań. Czemu mi zawsze zmuszasz? No, nie, nie, nie.
Zrobię do czego ja cię zmuszam? A niczego cię nie zmuszam.
Tutaj mi złą scenę podajesz, ja muszę się wytłumaczyć, że to nie ta scena, no.
A pamiętasz tego? A Abraxosa, czy jak tam było, jak on pod ten piach?
Nie, nie, nie. Tak, Abraxasa. Tak, Abraxasa.
Abraxasa, od króla Sasa do pasa i Sasa i Jezus Maria, jakie rymy mi weszły do głowy.
Nie, no w każdym razie, no o śmierci też trzeba umieć pisać. I to, bo to nie może, nie wiem, ten temat nie może być potraktowany po macoszemu, na moje.
I nie może być tak frywolnie, lekką ręką traktowany.
Ani frywolnie, ani bez uczucia, to wszystko jest takie, no nie, to jest poważny temat, o którym trzeba umieć pisać i przekazać to dobrze.
Ale wiesz co? Bardzo często w książkach śmierć jest albo traktowana z takim dużym przymrużeniem oka, po prostu tak, żeby tylko człowiek nie zastopował się, żeby nie załamał się, albo znowuż jest jej nadawana taka ponadwymiarowa dramaturgia. I to też trzeba znaleźć gdzieś coś pomiędzy.
No, to drugie jest...
I Cecelia Ahern znajduje doskonały złoty środek między tym. Wie, jak wyważyć to, żeby ta śmierć nie była tylko tym wielkim, patetycznym końcem istnienia, ale też żeby coś niosła ze sobą, żeby gdzieś miała jakieś przesłanie. I właśnie to przesłanie, ostatnie chwile życia, ostatnie momenty, co można zrobić, jak można zrobić, o czym myśleć, czy coś. PS Kocham Cię na zawsze rzuca zupełnie inne światło na pierwszy tom. Rzuca zupełnie inne światło na motywację Jerry'ego, na to, co on mógł czuć w tym momencie, jak on się do tego zabierał, jaki był jego cel. Pokazuje nam zupełną odwrotność tej historii, dzięki czemu uzupełnia ją w bardzo dobry sposób i nie można powiedzieć, żeby to była książka czy niepotrzebna, czy zła. No to jest świetna książka. Ja jestem w niej całkowicie zakochany. Z miłością, wielką uwielbieniem czytałem.
Co ja mogę powiedzieć? No nie mogę nic powiedzieć.
<laughs> Jak to nie możesz nic powiedzieć?
No nie mogę nic powiedzieć, po prostu <clears throat> rozwali was ta książka na łopatki, sprawi, że będziecie ryczeć, nawet najtwardsze serca drgną. A o smutku trzeba opowiadać. Trzeba opowiadać smutne historie, żebyśmy mogli sobie w chwilach też gorszych sięgnąć po takiego bohatera, który być może poda nam rękę, być może okaże się jakąś pomocą, wsparciem w trudnych momentach. Co zrobić? No, nie każdy jest sadomasochistą, żeby czytać tylko po to, żeby się umartwiać, tak? Też tacy są, oczywiście, ale czasami w trudnych momentach pomaga. Mnie na przykład, myślę, Cecelia Ahern bardzo pomogła do pewnych spraw trochę dojrzeć. Ostatnio w ogóle, no szczerze mówiąc, w żałobie po tacie, po bracie, książki ostatnio bardzo, bardzo pomagają. Właśnie książki traktujące o śmierci, o radzeniu sobie z żałobą. Także Cecelia Ahern, szósteczka dla ciebie. Jakie wy macie zdanie, czy książki smutne powinny istnieć i jaki jest ich cel? Czy zgadzacie się z nami? Czy płaczecie na książkach? Na jakiej ostatnio płakaliście? I dlaczego na żadnej? Gorąco polecamy. Kocham cię na zawsze. Cecelia Ahern. Subskrybujcie kanał. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Cześć.